Cześć, w dzisiejszym odcinku jedzenie na Marywilskiej. Yy, wprowadzam te zmiany, yy, yy, upodabniam się do Google'a, gdzie są oceny wydawane od jeden do pięciu. jeden to jest najgorsza ocena, a pięć to najlepsza. Yy, będzie to bardziej czytelne dla osób, które interesują się, gdzie można dobrze zjeść w Warszawie, bo yy, Centrum Handlowe Marywilska, tutaj robimy zakupy na targowisku największym w Warszawie i przyjeżdża tu sporo ludzi, więc nie przeciągając zaczynamy. Jeżeli chodzi o hamburgery, zapiekanki, hot dogi, to są to najgorsze rzeczy, wręcz niejadalne. Oceniam je na jeden, czyli najgorzej jak można. Nie polecam tutaj jeść tych rzeczy. W ofercie jest, są restauracje jeszcze chińskie. Tutaj ocena będzie standardowa, trójeczka. Wszędzie Chińczyk smakuje tak samo. Praktycznie one, te bary się niczym nie wyróżniają, więc ocena trójeczka, jeżeli chodzi o restauracje chińskie. Jest duży wybór i można naprawdę sobie zjeść Chińczyka. Na filmie widzimy hamburgera, który tylko przypomina hamburgera. Jeżeli chodzi o jakość tego hamburgera, to jest to, tak jak mówiłem, jeden. Ten ser był śmierdzący, zepsuty i sosy to była tragedia. Cały się pobrudziłem. Jeżeli chodzi o obiady, mamy w tym samym miejscu obiady. Obiady są bardzo tanie, bo dwadzieścia cztery złote cały obiad z dwóch dań kosztuje. Obiady oceniam na czwórkę. Jest to jedyna, najlepsza pozycja, gdzie możemy zjeść na Marywilskiej coś dobrego. Więc jeżeli nie mamy ochoty na polski obiad właśnie w tym barze Smaczek Grill, to zostaje nam Chińczyk, a reszty rzeczy nie ruszamy. Więc przypomnę jeszcze raz, że obiady zajmują najlepszą pozycję, numer cztery, czyli są mm, bardzo dobre. Cena nie jest wygórowana, dwadzieścia cztery złote za taki obiadek, więc jak na Warszawę to jest to całkiem fajna cena i szybko są wydawane, więc nie trzeba długo czekać. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.